Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.
A w kwadransie samorządowym dziś, proszę Państwa, przedstawiciele klubów Rady Miejskiej Leszna. Witam bardzo serdecznie pan Mariusz Nowacki, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I pan Łukasz Woźniak, Koalicja Obywatelska,
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
debiutujący w naszym programie, także witamy bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że dotrze także przedstawiciel klubu Łączy Nas Leszno, czyli dawnego P L osiemnaście, ale na razie w tym składzie zaczynamy. Proszę Państwa, dzisiaj o czternastej sesja Rady Miejskiej. Bardzo ważna sesja, to jest jedna zawsze z dwóch najważniejszych sesji w roku. Ta pierwsza najważniejsza to jest sesja budżetowa, a ta druga to jest sesja absolutoryjna, czyli rozliczenie z wykonania budżetu w roku ubiegłym i prezydentowi udziela się absolutorium. Tu jest w tym roku o tyle specyficzna sytuacja, że udzielacie Państwo absolutorium tak naprawdę byłemu prezydentowi, ponieważ to właśnie zeszłoroczny budżet jest rozliczany. No więc czy prezydent Łukasz Borowiak otrzyma to absolutorium od Rady?
No tu właśnie nie, nie, nie do końca tak jest moim zdaniem, ponieważ wiadomo, że będziemy rozliczać to, co wykonał prezydent Łukasz Borowiak, ale tak naprawdę, naprawdę to absolutorium otrzyma obecny prezydent. Także tu jest jak gdyby, można powiedzieć, dwa w jednym.
Znaczy to jest, to jest problem, znaczy otrzymuje absolutorium prezydent jako, jako prezydent, nie dany pan.
Tak, tak, ale obecny prezydent, tak? Czyli gdyby nie otrzymał absolutorium, to nie otrzymałby absolutorium prezydent Grzegorz Rusiecki. I tak samo z wotum zaufania. Gdyby nie otrzymał też tego wotum zaufania, to nie otrzymałby prezydent Grzegorz Rusiecki. Aczkolwiek no, ja myślę, że sytuacja będzie taka, że no jest taka właśnie dziwna, że no to jest właśnie tak prawnie w tej chwili e, dziwnie skonstruowane właśnie, że e, debatujemy nad czymś, e, co wykonywał prezydent Łukasz Borowiak, ale jednak przypisane to będzie Grzegorzowi, e, prezydentowi Grzegorzowi Rusieckiemu.
Okej. Znaczy w sytuacji jakiejś gminy, gdzie na przykład zmienia się wójt, burmistrz i ten nowy nie ma większości w Radzie, to mogłaby go ta Rada
Tak, to bardzo niekorzystna sytuacja może być, bo na dzień dobry już może dostać za poprzednika Bęcki.
potraktować. No ale pytam, jak państwo radni, panowie radni, o, o, tak powiem, zagłosują, czyli czy to będzie czysta formalność, czy będzie jakaś dyskusja, jakieś rozliczanie. Panie Łukaszu?
No niewątpliwie jest to sytuacja nowa, sytuacja pre- precedensowa. No, absolutorium i wotum zaufania w, e, prezydentowi udzielili mieszkańcy siódmego kwietnia. No, pan prezydent Rusiecki wygrał z urzędującym prezydentem w pierwszej turze. Uzyskał ponad dwanaście tysięcy głosów, więc jest to bardzo duży kredyt zaufania, a to głos mieszkańców zawsze jest najważniejszy.
Mhm. A będziecie właśnie jeszcze tam odnosić się do tych rzeczy, które były albo nie były zrobione w ubiegłym roku, jak rozumiem, też tak. Mhm.
To znaczy tak, no generalnie jeszcze jesteśmy co prawda
W trakcie prac.
Dokładnie tak, ale w każdym razie no, uważam, że tak powiem, że po pierwsze prezydent Łukasz Borowiak dobrze wykonał swoją pracę i myślę, że zarówno, że tak powiem, absolutorium za wykonanie budżetu mu się należy, bo rzeczywiście budżet został dobrze wykon- wykonany, tak? Jako przewodniczący Komisji Rewizyjnej miałem, że tak powiem, tą przyjemność większej pracy w tym zakresie, tak? Czyli przeprowadzaliśmy jako Komisja Rewizyjna kontrolę. Zapoznaliśmy się z kontrolami zarówno wewnętrznymi, jak i zewnętrznymi przeprowadzonymi w Urzędzie Miasta. Wydaliśmy opinię z wykonania budżetu pozytywną jako Komisja Rewizyjna. Wystąpiliśmy z wnioskiem o udzielenie absolutorium dla prezydenta z wykonania budżetu. Opinia nasza, że tak powiem, nasz wniosek został przez, przeanalizowany przez Regionalną Izbę Obrachunkową, która oczywiście wydała, zajęła stanowisko, że opinia, że wniosek Komisji Rewizyjnej został należycie udokumentowany, uzasadniony. W związku z tym oczywiście wnioskowaliśmy o udzielenie absolutorium. No i też mamy jeszcze oczywiście opinię R I O z, ze sprawozdania z wykonania budżetu, która ta opinia jest pozytywna, więc wszystko wskazuje na to, że mówiąc szczerze, nie mamy wyboru innego, jak zagłosować za udzieleniem absolutorium, bo gdybyśmy zrobili to inaczej, a mając, że tak powiem, te wszystkie dokumenty przedtem, to naprawdę musielibyśmy mieć bardzo mocne argumenty, żeby móc zagłosować przeciw i żeby R I O się nie odniosło. Gdybyśmy się uparli, zagłosowalibyśmy przeciw, no to R I O po prostu naszą, bez konkretnego uzasadnienia, naszą uchwałę unieważni.
Mhm, panie Łukaszu?
No, ja osobiście zagłosuję za, ale to jako, jako wotum zaufania, jako absolutorium dla pana prezydenta Rusieckiego. No nie jest tajemnicą, że z panem Borowiakiem nie zgadzałem się w wielu aspektach, więc y, zagłosuję za, ale to będzie typowo za, za wotum zaufania, za absolutorium dla pana prezydenta Grzegorza Rusieckiego.
Więc wszystko wskazuje na to, że wszyscy będziemy głosować za, a tylko jedni będą mieli na myśli jednego prezydenta, a drudzy drugiego.
Poza tym, proszę Państwa, oczywiście są uchwały, którymi Rada zajmuje się no tak na bieżąco, różne sprawy dotyczące miasta. Jak zawsze zmiany w budżecie. Mm, najważniejsze zmiany?
Dwie najważniejsze zmiany dla mnie są to niewątpliwie pięćset tysięcy złotych na przebudowę ulicy Święciechowskiej, a także dwieście pięćdziesiąt tysięcy na utrzymanie pasów zieleni wzdłuż Alei Konstytucji trzeciego Maja, Alei Jana Pawła drugiego.
pięćset tysięcy złotych na ulicę Święciechowską. Tu mieszkańcy Zatorza w tym momencie strzygą uszami, bo o remoncie ulicy Święciechowskiej mówi się, jak długo pracuje w, w tym miejscu. Co tam za te pół miliona będzie zrobione?
Panie redaktorze, póki co trwają prace, które mają przygotować do, do remontu. Jest to niewątpliwie bardzo duża inwestycja, która będzie wymagała bardzo dużo analiz, bardzo dużo Bardzo dużo analiz, więc są te pieniądze po prostu potrzebne.
Na jakieś prace planistyczne, jak rozumiem, tak?
Tak, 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 dokładnie.
Tak, jeszcze, jeszcze, że tak powiem, tak mi się wydaje też, pewności nie mam. Natomiast generalnie rzecz biorąc w budżecie, że tak powiem, zwiększamy dochody o trzy miliony dwieście tysięcy, zwiększamy wydatki o osiem milionów czterysta tysięcy, zwiększamy przychody o pięć milionów dwieście tysięcy, czyli z wolnych środków to jest kwota. Tutaj mamy duże, że tak powiem, dochody, ale one wynikają z, niewy, z, z niewygasających, że tak powiem, środków, które miały być do trzydziestego czerwca tego roku zagospodarowane, jednak już wiadomo, że one nie zostaną zagospodarowane, w związku z tym zostają wprowadzone na nowo do budżetu tego roku. Nie? I tak samo te pięćset tysięcy to po prostu jest coś, co miało być zrobione, zostało wyrzucone ze starego, wraca do nowego budżetu, nie?
Pan prezydent Rusiecki bardzo mocno od samego początku mówi o tym, że stawia na oszczędności, to zresztą na przykład widać po kwestii zatrudnienia w, w samorządzie. Czy już widać na przykład jakieś skutki tych decyzji prezydenta? Czy panowie widzą jakieś oszczędności, które już się pojawiły? Czy za wcześnie jeszcze, żeby o tym mówić?
Ja myślę, że to jest jeszcze za wcześnie, natomiast no, tak jak pan mówił, ta redukcja etatów w Urzędzie Miasta to jest coś, co, co, co jest, myślę, na ten moment widoczne.
Tam gdzieś są chyba jakieś przesunięcia, jeśli chodzi o te wynagrodzenia, o ile dobrze pamiętam, ale no tak myślę, że to no, trzeba poczekać zdecydowanie na jakieś takie konkretne efekty tego, nie?
Pojawia się też uchwała planu utwardzenia ulic o nawierzchni gruntowej w Lesznie na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty trzydziesty cztery i to jest uchwała, która zwłaszcza dla mieszkańców tych dzielnic, no chyba budujących się przede wszystkim, gdzie nie ma twardych dróg, będzie dość istotna, bo oni będą wiedzieć, kiedy doczekają się, no pewnie kostki bardziej niż asfaltu.
Tak, mówiliśmy o tym w kampanii wyborczej, był to jeden z naszych, z naszego punkt, jeden z punktów naszego programu. Mamy na ten moment, o ile pamiętam, w uchwale siedemnaście, siedemnaście ulic, które będą w latach dwa tysiące dwudziestym czwartym do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego remontowane. Są to głównie ulice w największych dzielnicach, w Zaborowie, w Zatorze oraz w Gronowie.
I podzielone to jest na takie dwa okresy, dwie kadencje.
Tak, na dwie kadencje, dokładnie.
I w pierwszej kadencji mamy wykaz ulic i to jest w uchwale, więc państwo mieszkańcy mogą sobie do niej zajrzeć.
Dokładnie.
Szkoda, że nie ma jeszcze podziału na konkretne lata.
No wtedy, że tak powiem, mieszkańcy <laughs> mieliby większą i lepszą wiedzę. No niestety nie ma.
W kampanii wyborczej mówiliśmy o tym, że zrobimy to w trakcie kadencji, dlatego nie chcemy dokładnie obiecywać, kiedy to będzie zrobione, natomiast to jest nasza deklaracja, że w ciągu pięciu lat będą utwardzone.
Ja mam nadzieję, przepraszam, że wchodzę w zdanie, mam nadzieję, że rzeczywiście no, ten plan będzie realizowany, no bo tutaj też co do poprzednich planów, które też oczywiście były, no to Właśnie obecnie rządząca koalicja no, miała takie zarzuty, że no, nie były do końca realizowane i no, rzeczywiście tam różnie to wyglądało, więc no, mam nadzieję, że ten plan rzeczywiście już wejdzie i będzie realizowany.
W każdym mieszkańcy będą się mogli, że tak powiem, domagać tego, żeby ich ulica była wykonana, gdyż znajduje się w planie.
Dokładnie.
I co jeszcze? Program Złota Rączka. Ten program Złota Rączka to jest taki plan y, osoby, która by seniorom pomagała w różnych drobnych rzeczach. I to już było, prawda?
Tak, to już było i to chyba jest, że tak powiem, on okresowo właśnie też do końca był chyba do pewnego momentu i teraz musimy, że tak powiem, na nowo wprowadzić, bo on chyba kończy się okres jego obowiązywania. No to jest właśnie program skierowany do seniorów, czyli samotnych osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia lub gdy tych seniorów powiedzmy jest dwójka i też są oboje, że tak powiem, w wieku takim powyżej sześćdziesięciu pięciu lat, nie?
Koordynacją tego programu zajmuje się Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie.
Dokładnie. Tak.
Gdyby Państwo chcieli z tego programu skorzystać albo dowiedzieć się o nim więcej. I już zupełnie na koniec, nie ma nic w, prog- w programie sesji dotyczącego szpitala. Było ostatnio posiedzenie takie duże i burzliwe. Myślałem, że jakieś stanowisko do pana, bo marszałek jest właścicielem szpitala, ale że jakieś stanowisko samorządu do pana marszałka będzie wystosowane.
No tak, tak jak pan redaktor powiedział, szpital leszczyński jest pod jurysdykcją Urzędu Marszałkowskiego. My mieliśmy komisję spraw społecznych z udziałem wszystkich radnych w tej sprawie. Natomiast no, my jako radni tak naprawdę niewiele tutaj możemy, to jest kwestia pana, pana marszałka. Natomiast myślę, że każdemu, każdemu mieszkańcowi Leszna i okolic zależy, żeby ta neurologia po prostu w Lesznie była.
I naprawdę nie macie tak ochoty do marszałka wystąpić z jakimś apelem?
No zdecydowanie by się, zdecydowanie by się przydało wystąpić z apelem, bo po naszej, że tak powiem, na komisji, że tak powiem, byli obecni radni Sejmiku Samorządu Województwa Wielkopolskiego i no tak mieliśmy taką nadzieję, że rzeczywiście na tej sesji no to zostanie ten temat poruszony, ale no niestety on chyba gdzieś tam troszeczkę przeszedł bokiem i takie można odnieść wrażenie, że tak powiem, że tutaj poza nami to tak, nie chciałbym powiedzieć, użyć za ostrych słów, ale nie do końca może wszyscy interesują się tym naszym szpitalem, a nam bardzo zależy na tym, żeby było i rzeczywiście no już pewnie na tą sesję nie zdążymy z jakąś uchwałą, ale no my staramy się, że tak powiem, no czynić wszystko, aby nie doszło do zamknięcia, a potem likwidacji tego oddziału, nie?
Na razie sytuacja jest taka, że od lipca oddział ma być zawieszony, więc zobaczymy. Może Rada się tutaj jakimś stanowiskiem zajmie.
Ale miejmy nadzieję, że jeśli tak pójdzie, to przynajmniej ten oddział neurologiczny pozostanie, bo tak ostatnio na tej komisji dyrektor szpitala mówił, że właśnie robi starania i jest na dobrej drodze No bo jeśli zawiesimy obydwa, tak, czyli oddział neurologiczny z pododdziałem udarowym, to ja bardzo wątpię, że uda się to podnieść na nogi z powrotem.
A nie, nie odnosicie wrażenia, że to może być pierwszy klocek takiego domina, które się posypie w ogóle?
Tego się bardzo obawiamy.
Ja mam, mam nadzieję, że nie.
Bardzo serdecznie dziękuję. Łukasz Woźniak, Koalicja Obywatelska, Mariusz Nowacki, Prawo i Sprawiedliwość. Sesja o godzinie czternastej w Urzędzie Miasta Leszna. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.